Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i jak tradycja nakazuje, kolejny miksik zdrapkowy.
No i widzicie, znowu jest, co tu znowu leży?
<laughs> Nie mogło zabraknąć oczywiście starożytnego skarbu. Do tego jest mega pensja, kończące się jadę do Vegas i gorączka złota. A zobaczymy, czy tak jak w tych losach ostatnie egzemplarze coś nam tutaj fajnie dorzucą. No bo Vegas w wersji losów spisało się na sam koniec <laughs> edycji bardzo ładnie. Zobaczymy, czy Vegas się równie dobrze pożegna.
A to ona się kończy.
Tak, jutro.
Ona się kończy jutro, tak.
Tak.
No dobra, to zaczynamy, nie?
No, dzisiaj twoja kolej na rozpoczęcie.
Aha, dobra, no to ja wezmę tą gorączkę złota może.
Także ja...
Tutaj oczywiście szukamy monet i garnca, tak?
Tak.
Ze złotem.
Numerek 6, także
<laughs> A numerek szósty, tak jest. To sprawdzajmy.
czy coś tu się fajnego pojawi?
A ja mam kwiatka, gwiazdę, koronę, narty, trofeum, kłódkę, szpilki, słoneczko, podkowę, biedronkę, muszkę, naszyjnik, perfumy, zegar, wiśnie i ostatnie tutaj już skrzynia, pierścionek, klucz, prezent i rubin. Ten prezentu nie dostałam z tej zdrapki, nic tu wygranych.
No to zobaczymy, jak pożegna się jadę do Vegas z numerem 10. Tu szukamy tylko dolarków. Tylko one nas interesują. A co my mamy na początek? Co tu się zjawiło? A, kawa. Dobra. Taka blada, ale jest.
No bladka.
Pik, pewnie latte.
<laughs>
Winogronka. Kier. Biedronka. Znowu winogronka.
No dajcie dolara.
Wisienki, no, pożegnaj się ładnie. Ananas, <laughs> biedronka, podkowa, znowu kawa, trefl, podkowa, kolejna podkowa.
Ja, to mogły być dolary, nie? <laughs>
No tak, tak by się dolary mogły pokazywać.
No tak.
Wisienki, kwiat, kier, róża i ostatnie dwa to pik i karo.
Ja nie mogę.
No niestety.
Kurczę. Mega pensja, kochani. No to wiadomo, co szukamy, nie? Dwa razy napis, ale to wiadomo. Z numerkiem 22. No to co to? Patrzymy.
Czy tu coś będzie, czy nie będzie? Najpierw zobaczymy te liczby wygrywające. Jakie to? 35, 47, 12, 9, 18. A ja mam już oboka, tak? Tak jest, 19, 48, kolejny, a i napis, 42, 1.
Bo masz drugiego.
Następne
No, oby ten odcinek nie okazał się pusty, to nie byłoby fajne.
16, będzie pusty. <laughs> 2, 3, 28, 39,
Fajne choć coś by było.
4. No, ale widzisz, co się dzieje. 17, nie 7, dobra, to 0 odkrywa.
Nie, 7.
37, 35 jest.
No.
Nie będzie zera.
Tradycja podtrzymana.
Uff, 27, tak.
Jakiś pocieszacz będzie, no to już jest dobrze.
33, 45, 46, 21, o tu stówka odkryła się. I 36, a ja mam po 35, ile dyszka?
No dyszka.
Dyszka. Ale fajnie, chociaż to kontrolne są CCC, także jest dycha.
No i fajno. To jeszcze został nam starożytny skarb z numerem 13. No i zobaczmy, czy będą trzy takie same w jednej linii. Na początek mamy piramidę, ibisa, faraona, mumię i Kleo. W drugiej papirus, winogrono, harfa, słońce i winogrono, no czyli bonusa już nie będzie. Tu mamy ibisa, łuk, piramidę, mumię i harfę, no to każde z innej parafii.
O Boże.
W czwartej grze wielbłąd, drugi wielbłąd, winogrono, hełm, ajdź i Kleo.
No dajcie mu coś, bo on będzie to ciągle. Ja.
Tu mamy dzban, harfę, palmę, faraona i skrzynię, no to nie pasuje. W szóstej grze jest mumia, jest papirus, łuk, ibis i faraon. No i na koniec mamy sfinksa, dzban, hełm, Dzban. Ajdź.
No widzisz, mówiłam, że nie masz już go brać.
I papirus.
On dalej, dalej walczy.
No cóż.
No to na 40 zł, kochani.
Tak. Trzy pustaki.
Tylko mega pensja dała 10 zł.
Czyli jakiś tam pocieszacz się trafił.
Ale no właśnie, coś jest, także na pomnożenie będziemy mnożyć. No i zapraszamy na kolejne nasze odcinki. Oczywiście życzymy Wam pięknego dnia.
I zobaczymy się już wkrótce.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Trzymajcie się, pa.